Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy na wersję Minecraft, uwaga, jeden dwanaście dwa, yy, paczkę modów, yy, która się nazywa AstroBlock i zaniesie, zaniesie, zaprowadzi nas gdzieś tam w przestrzenie kosmiczne Minecrafta. No i co trzeba zrobić? Trzeba pobrać mm, installer do aplikacji CurseForge z internetu. Zatem wchodzimy na taką stronę, do której link jest oczywiście w opisie do filmu. I tutaj mamy dwa przyciski do pobrania. Jeden jest na Windows, drugi jest na Maca. No, oczywiście ja biorę na Windows, jeżeli ktoś ma Maca, bierze tutaj stąd. Czyli tutaj klikamy na ten pomarańczowy przycisk Download for Windows i stąd pobieramy dla Windowsa. No i jak już mamy pobrany, to możemy zacząć instalować, czyli co robimy? Klikamy na to, co pobraliśmy dwa razy zwykłym lewym przyciskiem myszy. I czekamy chwilkę, tutaj klikamy Yes i czekamy chwilkę, aż nam się tutaj coś pojawi. Nie pamiętam co. <laughs> Już tyle paczek zrobiłam i nie pamiętam co. O, taki nam się CurseForge Installer pojawia. E, tu możemy sobie wybrać polski język. O, witają nas tutaj i klikamy dalej. I yy, pokazuje nam, gdzie się zainstaluje. Program Files w, o, w Overwolf. Yy, utwórz skrót na pulpicie, tak. Potwierdzamy, że przeczytaliśmy i akceptujemy warunki. Klikamy dalej. Yy, akceptujemy warunki mm, prywatności i akceptujemy i instalujemy. Tudum! I teraz tutaj nam się będzie pobierać y, cała ta aplikacja CurseForge. Tutaj będzie się przesuwać ten pasek postępu, jak będzie działał internet oczywiście. U mnie dzisiaj po prostu deszcze padają i nie ma internetu generalnie, zatem to trochę potrwa, więc widzimy się, jak to się zrobi. No i po jakimś czasie wyskoczyło nam okno, że zainstalowano pomyślnie. Klikamy tutaj uruchom, a jeszcze tutaj jest, o, mamy yy, skrót do tego. Yy, klikamy uruchom i tutaj przygotowuje się do pierwszego uruchomienia. Zatem jak już będzie całe uruchomione, to się widzimy. No i aplikacja nam się uruchomiła. Witają nas tutaj w, yy, na CurseForge'u. <laughs> Ok, tutaj klikamy Next i sobie tutaj możemy poczytać Next. Dziękuję tutaj autorom, dziękuję za support autorom. Ok, next i next i tutaj let's the games begin, begin, begin.
Get started. Zaczynamy. <clears throat> Ok. I zaczynamy od tego, że się zalogować trzeba, czyli klikamy tutaj login i trzeba się zalogować do CurseForge przez Twitcha. Także jeżeli nie macie konta na Twitchu, które jest darmowe, oczywiście logowanie do CurseForge'a też jest darmowe, także trzeba się poło- po, y, połączyć przez Twitcha, więc jeżeli nie macie konta na Twitchu, to musicie założyć. Czyli klikamy tutaj Connect with Twitch. Pokazuje nam się coś takiego. Internet działaj, proszę. Tutaj akceptujemy cookie i tutaj musimy się zalogować właśnie przez Twitcha. Tutaj musimy wpisać swój, swój username i tutaj swój password. A jeżeli nie macie konta na Twitchu, to musicie kliknąć tutaj i się zapisać do Twitcha <laughs> i wtedy będziecie się mogli tutaj zalogować. Także tak jak powiedziałam, to nic nie kosztuje, więc spokojnie możecie się <clears throat> możecie zakładać konto w twi- na Twitchu. Ok, to ja tutaj wpisuję teraz swoi, swoje dane, swoje logi i się widzimy za chwilę. No i witają mnie tutaj. Dzień dobry, dzień dobry. I teraz cóż, wchodzimy w ustawienia i szukamy Minecrafta. Nie, nie znajdujemy tutaj Minecrafta, zatem wychodzimy z ustawień i wybieramy grę. Choose the game. Choose a game. Zatem, ej, nie tym sobie tutaj jedziemy i znajdujemy Minecraft. Klikamy na Minecraft i tutaj klikamy na Standard, Continue i musimy poczekać, aż nam się tutaj Minecraft za... za co? Załaduje. <laughs> Załaduje nam się Minecraft. No, jeszcze chwilka. No, no, no. Internecie, mój ulubiony, please. No i pojawił się nam internet, <laughs> nie pojawił się internet, tylko y, mamy teraz już załadowany Minecraft. Jak widać, pojawiło nam się tutaj minecraftowe, y, minecraftowy dirt. Zatem wchodzimy teraz znowu w ustawienia i jak widać, pojawił nam się Minecraft. Wchodzimy w tenże Minecraft i widać, gdzie nam się zainstalują modpaki z Minecrafta w naszym y, nasz komputer, znaczy ten dysk, lokal, dysk C, dysk lokalny, czy jak to tam nazwać, przez users, przez nazwę komputera waszego, przez CurseForge i Minecraft, przez Minecraft. Tutaj nam się załaduje, załadują nasze paczki, które będziemy instalować sobie. Ok, co dalej robimy? Ja sobie tutaj zawsze ustawiam wielkość okna, które się pojawi, minecraftowego. Ja sobie zawsze robię mniejsze, zatem sobie tutaj wpisuję osiemset pięćdziesiąt cztery na czterysta osiemdziesiąt. Oczywiście wy sobie ustawiacie takie, jakie lubicie okna. Ja lubię właśnie takie, dlatego mam takie. I tutaj Java Settings, Allocated Memory. Tutaj jest informacja o tym, ile, ile pamięci RAM przypisujemy do Minecrafta. Czyli tutaj, jeżeli mój komputer ma szesnaście giga ramów, to mogę przypisać osiem giga ramów, czyli osiem tysięcy megabajtów, tak? Tutaj jest ustawione na cztery tysiące megabitów, bajtów, nie wiem czego, to, czyli cztery giga, to ja mogę sobie zwiększyć to do ośmiu. Jeżeli wasz komputer ma na przykład dwanaście giga RAM, to, to możecie sobie przypisać na przykład sześć. Jeżeli wasz komputer ma osiem giga RAM, to sobie możecie przypisać cztery i tak dalej, i tak dalej. Ja sobie przypiszę tutaj osiem i cóż, i cóż, i nic poza tym. Także to już jest wszystko. Wychodzimy stąd i tutaj mamy dwie zakładki, My Modpacks i Browse Mod, Browse Modpacks. Zatem tak, tutaj w My Modpacks jeszcze nic nie mam, ponieważ nie, nie zainstalowałam sobie żadnego modpacka, zatem wchodzę, wchodzimy w Browse Modpacks. O, tutaj nam się muszą jeszcze obrazki pokazać, ale to wszystko zależy od tego, jaki ma, kto ma szybki internet, żeby to szybko zadziałało. No i ja chcę AstroBlock. Asytyry o, nie wiem czy razem, czy osobno, chyba razem. Block. I tutaj Enter i niech nam szuka. O, znalazł. AstroBlock i AstroBlock dwa. Oczywiście chcemy najpierw AstroBlock, a potem ewentualnie AstroBlock dwa. Jak widać, jest to paczka na jeden dwanaście dwa, na y, wersję Minecraft jeden dwanaście dwa. Jest to paczka z questami, y, z eksploracją, y, z, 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 jest to Skyblock, no bo będziemy na różnych tam y, wyspach zwanych dalej y, asteroidami, czy jakoś tak, i jest techniczna. Zatem klikamy sobie tutaj install. No i tutaj będziemy teraz czekać i czekać i czekać. To znaczy, jak macie szybki internet, to nie będziecie tak długo czekać. A ja będę strasznie długo czekać, aż mi się tutaj całość zdownloaduje i yy, pojawi się tutaj zamiast cancel, pojawi się play. Także widzimy się, jak to się właśnie zrobi. To teraz będzie pobierało paczkę całą i ją instalowało. Także to, yy, mówię, u mnie potrwa bardzo długo, u Was może krócej, może dłużej, zależy od internetu wszystko. Także trzeba czekać, dopóki tutaj się nie pojawi zamiast install i cancel się pojawi na pomarańczowym tle play.
No i nam się zainstalowało, mamy przycisk Play, ale nie klikamy tutaj, tylko wracamy tu. I jak widzicie, jest tutaj My Modpacks i Browse Modpacks, więc gdy wejdziemy teraz do My Modpacks, to widzimy, że mamy zainstalowany właśnie ten modpack AstroBlock. Czyli jeżeli byśmy sobie chcieli jakiś inny modpack zainstalować jeszcze w ten sam sposób, to się tutaj wtedy w zakładce My Modpacks on pojawi. No i teraz tutaj możemy kliknąć Play i nam się update'uje Minecraft. I to jest Minecraft, który jest, tu będzie nam się update'ować jeszcze. To jest Minecraft, który jest tutaj, gdy wejdziemy w Settings, w Minecraft, on się instaluje tutaj właśnie, na tej ścieżce. To nie jest ten Minecraft, którego normalnie zawsze używamy z launchera Minecrafta, tylko tu, tu instaluje się jakby drugi Minecraft, drugi launcher. I z tego właśnie korzystamy, y, używając paczek. Czyli to nam się instaluje, y, to możemy teraz sobie tutaj zniżyć, obniżyć i tutaj czekamy, aż nam się Minecraft zupdate'uje. No i uruchomił nam się launcher w końcu, zatem musimy się zalogować i logujemy się tutaj tak, jak się logujemy normalnie do naszego zwykłego Minecrafta, czyli jeżeli jeszcze macie to przez login Mojanga, <clears throat> a jeżeli już migrowaliście, to przez login Microsofta, a jeżeli w ogóle już mieliście Microsofta, to przez login Microsofta. Czyli ja teraz już się przez Microsofta loguję, czyli muszę tą całą procedurę logowania przejść i się widzimy, jak się zaloguję. Ok, jestem zalogowana i jak widzicie, tu mamy launcher i gdy launcher się już uruchomi i jesteśmy zalogowani, sprawdzamy, czy tutaj mamy wybrany y, profil z Astroblockiem. Jak tak, to ok, a jak nie, to klikamy na strzałkę i stąd wybieramy profil z Astroblockiem. Po czym przechodzimy tutaj na, stron- na zakładkę Installations i tutaj jest właśnie AstroBlock. Klikamy tu na te trzy kropeczki, Edit i sprawdzamy, czy mamy wybrane tak, jak sobie tam wybraliśmy w tej aplikacji, że na przykład resolution, czyli okno naszego Minecrafta ma być takie, jak sobie tam zażyczyłam, jest i więcej opcji i mamy przypisane tyle pamięci, ile tam sobie przypisałam. Ok, save'ujemy to i klikamy play i klikamy znowu. Sprawdzamy jeszcze, czy tutaj się nic nie zmieniło. Jest AstroBlock OK, czyli tu klikamy play, tu klikamy, że rozumiemy, tu klikamy znowu play i czekamy, aż nam się wszystko tutaj pootwiera, poinstaluje i uruchomi się strona startowa gry.
No i mamy stronę startową gry. Mamy, co tutaj mamy? Options, mamy modów sto dziewięćdziesiąt dziewięć. Matko Boska. E, options. E, cóż my tutaj mamy? Video settings. Zróbmy sobie mniejsze. Tu sobie zróbmy, tu sobie zróbmy fast. Tu minimum sobie zróbmy, tutaj jasność sobie zróbmy, bo pewnie będzie ciemno w, w tym, w, w kosmosie. K-, chmury chyba są nam niepotrzebne. E, myślę, że to wszystko. Ok. Controls. Ok, tu nie skaczemy, dobrze. Ok, no to chyba to, a muzyka, muzyka. O, zróbmy sobie tak i muzykę sobie zróbmy tak. Ok, dobra. No cóż, tworzymy sobie single player, nowy, yy, nowy świat. Create new world. Nowy świat, survival. Więcej opcji. Taki zostawiamy chyba taki, jak tutaj jest y, ustawiony. Based on the Void Island Controls Config. Ok. Bonusową skrzynkę chyba nie, ale cheaty sobie pozwolimy oczywiście, bo nigdy nie wiadomo, jakie komendy, czy, czy komendy, czy coś takiego. E, ok, no to done i twórz nowy świat. It is always night. Ojejka. Zawsze jest noc na asteroidach. Hmm, to trzeba może było jeszcze jaśniej zrobić. No dobra, w każdym razie tutaj nam się będzie to instalowało teraz. Nie wiadomo jak długo. Też zależy od tego wszystko, jak mój internet działa. Chociaż nie, to chyba już nie zależy od internetu, tylko od tego, co tam jest wszystko do zalogowania. No to widzimy się, jak już się... O, cicho, bo już wystartowało. Visit Dimension. Ok. Jesteśmy w statku kosmicznym. Statek kosmiczny, tak? Chyba dobrze mówię. Erluxil. Loxil. E, nie mam pojęcia w ogóle, o co chodzi. Ale tu mamy jakieś cryogenic chamber. Pewnie można do tego wejść. Czy ja tutaj... Wow, ja jestem tak ubrana <laughs> i mam antenkę. Kurczę, muszę to zobaczyć. Wow, <laughs> świetne. Dlatego mi nic nie jest, bo jestem tak ładnie ubrana. Bo pewnie tutaj trzeba... Jakie tutaj są rury i w ogóle.
Energy Storage Module. Tutaj się coś nam robi. Generuje nam się prąd. Do tegoż pewnie tu wchodzi. Ok, mamy tutaj trochę prądu. Ok. Nie wiemy, o co chodzi. Aha, tutaj pewnie jak stanę na tym, to się z... Okej. No nie wiem, nie wiem, o co chodzi w ogóle, ale mamy tutaj taką mądrą książkę. Quest book. Aha, i tu jesteśmy tak ubrani i mamy, chyba to jest zapasowy, a teraz używamy tego. Questy tutaj są też. Jakbyśmy zgubili tą książkę, to chyba tutaj tak. Wow, no i cóż, jesteśmy tutaj. Asteroid pięć procent już wykonaliśmy, ponieważ tutaj Visit Dimension zrobiliśmy. No i welcome to AstroBlock i tak dalej, i tak dalej. Common Rewards. Jajko dostaliśmy! Wow! <laughs> Okej, no także tutaj trzeba sobie poczytać i co trzeba z oxygen, oxygen mask. You're going to need to breathe out there. Mam to zrobić? You start with a set of oxygen equipment and thermal padding already equipped. To access your oxygen equipment and thermal padding, open your inventory and click the oxygen tab. You will need to move them to your main inventory for the quest to detect them. Oxygen compressor can be found in the starting room within your station. You can fill the oxygen tanks in this machine. Ok, czyli mamy to znaleźć. Czyli mamy to znaleźć. No to cóż, zrobimy to pierwsze zadanie. Oxygen mask. To chyba trzeba zdjąć. Ok. Dobra, założyłam z powrotem. <laughs> Czyli to nam się udało. Oxygen pad. Co tam było napisane? Oczywiście już nie pamiętam. Dobra, to jest zrobione. Oxygen gear. Oxygen equipment. You will need to move them to your... To, to było to oxygen. Aha, tutaj. And thermal padding, open your inventory and click the oxygen tab. Co to jest, kurde, oxygen tab? To jest mask. No dobra, takie coś. Ej, <gasps> jejka, jajko.
Oxygen tab. Okej, o, rozumiem. Dobrze. I to trzecie, co to było? <laughs> Aha, ten. Okej, dobra. Okej, załatwiony. Oxygen mask. Okej, jedno zadanie mamy zaliczone. Więcej nie będziemy robić. Dawaj, reward. Mm, osolony muton dostaliśmy. To nie zginiemy z głodu. Chyba. No okej, także jak widzicie, <laughs> modpack działa. Ale mam na pleckach jeszcze te... <laughs> Modpack działa. Zadania są do zrobienia, a jest ich całe, całe mnóstwo, bo to jest dopiero początek. Na początku mamy aż tyle tegoż wszystkiego. A potem jest jeszcze, aha, to już Fuel Progression. O, tutaj mamy mnóstwo do zrobienia. Planet Exploration. Proszę, trzeba będzie latać z planety na planetę. Arsenał, okej. Generators. Machinery Advanced. Entity Simulation. Wow. Matter Manipulation. I collect wszystko. O matko. No, także jest tutaj co robić na tym świecie. Yy, czy tutaj coś widać przez te szybki? Coś tam jest. Okej, tam jeszcze można przejść, ale się boję przechodzić tutaj przez te drzwi, bo... A nie. Oczywiście za chwilę, wiecie, się zgubię tutaj w tym, na tym statku. Life support. Support. Za chwilę się zgubię na tym statku i będzie tragedia. I jeszcze tutaj zobaczmy. Okej, tu gdzieś pewnie można sobie łóżko położyć, jak się zrobi. Co tutaj jest? Coś jest. E, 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 e. I już się zgubiłam. Może tutaj? A, tu, okej. <laughs> Dobra, słuchajcie, zostaniemy tutaj. Yy, okej, także yy, modpack działa, jak widzicie, jest mnóstwo rzeczy do zrobienia tutaj, także yy, bawcie się ładnie. Ja kończę. Wypiszcie w komentarzach, co mi tutaj pokazuje.
Wypiszcie w komentarzach, jakie jeszcze chcecie poradniki i, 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 i zapraszam Was oczywiście do oglądania mojej serii z Minecraft z modami Solo pięć oraz do oglądania mojej serii z Sims cztery Dynastia Piastów. A jeżeli chcecie poradniki na wcześniejsze wersje Minecrafta, to zapraszam do Craftstones'a. Także tymczasem trzymajcie się. Pa, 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 całusów sto dwa.